Witajcie, jestem szef kuchni Alex. Zobaczcie, co zrobiłem. Pyszne jedzenie, ale ha, trochę niezdrowe. O, mm, sorry.
La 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 la.
Sprzedaję jedzenie.
Wow, wygląda świetnie! Cześć!
Cześć, chcesz kupić pyszne jedzenie?
Tak, proszę!
Potrzebuję jednego dolara.
Nie ma problemu, proszę!
O, dziękuję, to takie miłe, proszę bardzo.
Wow!
Ale nie jedz za dużo, bo to niezdrowe.
Okej!
Pa!
Pa!
Mam pierwszego klienta.
Zaczynam z tym! To czekolada! Mmm, pyszna! Obejrzę telewizję. Pychotka! Skąd ty to wszystko masz? Od szefa Alexa oczywiście. Też idę to kupić. Pa! No jasne, pa!
Ach, słodki dolar. Zobaczmy, czy mam jeszcze trochę jedzenia. <gasps> Nie mam niezdrowego jedzenia. Tylko zdrowe. Mm, zdejmę to. Czas sprzedawać zdrową żywność. Ananasy, jabłka, banany i wiele innych.
Gdzie jest Alex? Tam go nie ma? Tu jest!
Sprzedaję zdrową żywność, super zdrowa.
Cześć, Alex!
O, nowa klientka. Cześć.
Masz coś pysznego dla mnie?
Tak. Proszę bardzo. Tylko, tylko zdrowe. Chcesz?
Hmm, okej.
Dobrze, jeden dolar.
Proszę.
Dziękuję. Proszę bardzo, smacznego.
Dziękuję. Pa!
Pa! Tak, sprzedałem.
Cześć! Cześć! Uwielbiam zdrowe jedzenie. Zdrowe jedzenie? Niezdrowe jest lepsze. Zdrowe jest lepsze. Niezdrowe! Zdrowe! Niezdrowe! Zdrowe jest lepsze. Dziewczynki, przestańcie! Zdrowe jedzenie jest lepsze, prawda, Sara? Niezdrowe jedzenie jest lepsze, Sara. Hej, dziewczyna, może zrobimy challenge? Chodźcie ze mną. Idziemy! Okej, dziewczynki, zaczynamy test na bieganie i skakanie. Jestem w drużynie niezdrowego jedzenia, a ja zdrowego jedzenia. To zabawne nazwy. Jesteście gotowe? Tak! Trzy, dwa, jeden, start!
Tak, wygrałam! Dobra robota. Wygląda na to, że zdrowe jedzenie wygrywa. O, przegrałam ten test. Następnym razem wygram. To była dobra zabawa. Jeśli jecie zdrowe jedzenie, jesteście trochę szybsi i macie więcej energii. Teraz czas na kolejny challenge. Teraz czas na quiz. Jesteście gotowe? Tak, gotowa! Niezdrowe jedzenie! Ja też gotowa! Zdrowe jedzenie! Sprawdźmy, kto wygra ten test. Zaczynamy, dziewczyny! Trzy, dwa, jeden, start! Muszę być szybka, muszę być szybka! Dziewczyny, pamiętajcie o skupieniu. Tak, wygrałam! Zdrowe jedzenie! Ja też chcę wygrać! Chcesz wygrać? Jedz zdrowe jedzenie. To naprawdę pomaga. Okej. Spróbuję ponownie. Dziewczyny, chcecie zrobić powtórkę? Tak! Okej, gotowe? Aha, zaczynamy. Trzy, dwa, jeden. Idzie mi znacznie szybciej. A mi cały czas idzie szybko. Skończyłam! Wygrałaś challenge, dobra robota. Tak, w końcu. Ja też już skończyłam. Tak, zdrowe jedzenie naprawdę pomaga. To prawda, dzieciaki, jeśli jecie zdrowe jedzenie, możecie lepiej się skupić. Jestem z was dumna. Teraz czas na wyzwanie z balansem. Gotowa? Team niezdrowe jedzenie, jestem gotowa. Team zdrowe jedzenie, gotowa. Trzy, dwa, jeden, zaczynajcie. Wow! Dziewczyny, świetnie wam idzie. Zobaczcie, kto idzie tak szybko. Tak, ja wygrałam. Team zdrowe jedzenie. Dobra robota. Mamy zwyciężczynię. Przegrałam. Jak ona to zrobiła? Jem zdrowe jedzenie. To daje mi siłę i pewność siebie. To sprytne. Chyba też tego spróbuję. Proszę bardzo. Dzięki. Spróbujmy jeszcze raz. Gotowe na powtórkę? Gotowa. Ja też. Trzy, dwa, jeden, idziecie. Świetna robota. Idzie wam świetnie. Wygrałam, wygrałam. Dobra robota. Zdrowe jedzenie daje ci szybkość. Dobra robota, dziewczyny. Zapraszam na basen. Jestem ratowniczką.
La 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 la. O, basen. Czas popływać. Cześć, mogę popływać?
Jasne. Najpierw pokaż mi swoją wysokość. Okej, wystarczająco wysoki.
Super.
Stop!
Co się stało?
Nie wolno pływać bez rodziców.
E, okej.
Alex, chodź no, bracie.
Nie, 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 nie chcę.
Please, please, please.
Nie.
Please, chodź.
Okej. Nie.
Możemy teraz wejść.
Już sprawdzam. Potrzebujecie butów do pływania.
Butów do pływania?
Butów do pływania?
Proszę bardzo.
Super.
Super. Mam już buty do pływania.
Świetnie, panowie.
Dobra, czas chodzić.
Czekaj, nie wchodzić, skoczyć.
Skoczyć?
Patrz, Alex. Czas na skok. Trzy, dwa, jeden.
Stop!
Co?
Stop, czemu?
Nie ma skakania do basenu.
No to wejdę.
O, fajnie, haha. Jej. To moja strona.
A to moja strona.
Ratowniczko, chcemy dmuchańce.
Tak, daj nam dmuchańce.
Jasne. Proszę bardzo.
Tak, tak, daj, daj, daj. Uh, wow, fajnie.
Dawaj, no. Oha, samolot. Haha.
Dobrej zabawy.
La, la, la.
Ja chcę samolot. Alex, daj mi samolot.
Jest mój? Ha. Aha. Nie? Zostaw mnie.
Nie biegać! To jest zabronione.
Sorry.
Oddajcie mi to. I to też. Żadnych zabawek.
Hmm.
A. A.
Banan. Pysza.
Banan.
Zjadłem.
Jadłem.
Owoce? Zabronione. Jason, Alex, zabierzcie skórki po bananach z basenu.
Oj, sorry.
Sorry.
Dobrze.
Uff, jestem zmęczony. Idę spać.
Uff, tyle tych zasad, zmęczony jestem.
Nie ma spania w basenie.
Sorry.
Hej! Nie śpij w basenie.
Sorry. Nie będę spał w basenie, by być bezpiecznym.
Dzieci, zawsze słuchajcie ratowników. Są po to, żeby was chronić. Dziękuję.
Proszę bardzo.